Osi.
Tak jak ja przed chwilą się obróciłem?
I teraz na przykład, jaką prędkością my się poruszamy, wirujemy wraz z Ziemią? Jak myślicie, jaka to jest prędkość?
No ja już mówiłem, że ile na sekundę.
Tak? Ale to mówił Pan o Ziemi wokół Słońca, a ja mówię każdy punkt na Ziemi, z jaką prędkością wiruje.
A.
Jeżeli, zobaczcie, ustawilibyśmy się na równiku, to takie miejsce szczególne na Ziemi, gdzieś na przykład w Afryce, to prędkość obrotu nas, człowieka, to jest 1666 km na godzinę. Z taką prędkością my kręcimy się razem z Ziemią. Czujecie ten obrót?
Boję się.
No nie, a dlaczego?
Tak, bardzo.
Dlaczego nie czujemy tego obrotu, że tak szybko się poruszamy?
Wow. O! Bo to jest taka szybkość, że my nie widzimy tego.
Nie, dlatego, że z nami porusza się atmosfera. I my nie czujemy tego ruchu, bo atmosfera z nami wiruje wszystko.
I drzewa, wszystkie drogi i domy się z nami są.
I dlatego tego ruchu, ale mamy ruch. Codziennie ruszacie się kilkaset kilometrów na godzinę. Razem z Ziemią. Tak jest.
Teraz słuchajcie, żeby nastawić tą czaszę na dany obiekt, który chcemy obserwować. A, jeszcze chciałem wam opowiedzieć, że ten uczeń, co zaobserwuje te wszystkie rzeczy na diagramie i zobaczy, jaka średnica Słońca, jaka odległość jest od Ziemi do Słońca i jak to wszystko, to ten uczeń może to wszystko przeczytać w książce, ale jak sam zobaczy, to będzie dużo ciekawsze, prawda? I może będzie się uczył lepiej fizyki, matematyki, jak będzie widział, że ta przyroda się składa z matematyki. I teraz następna sprawa, żeby tą czaszę nakierować na Słońce, czy na jakąś gwiazdę, to trzeba ją poruszyć w górę, w dół, w lewo, w prawo. I ja specjalnie na dzień dzisiejszy elektrycy 2 tygodnie pracowali właśnie, żeby uruchomić tam te motory, żeby dorobili mi guziki. I ja nacisnę na guzik i to się już porusza. Tylko jedno. I chciałem właśnie teraz...
Możemy zrobić demonstrację jeszcze raz?
No.
Z góry w górę, tak?
Tak, tak.
Najpierw w górę.
A to pan z drugim dzieckiem jest teraz w drugiej części, czy dyrektorem pan jest?
No ja mogę być tutaj.
Nie, nie, nie.
Tak?
Nie, ale pan już tu robił demonstrację.
Tak.
A czemu jest pan na drugim zajęciu?
Ej, to moja część. Nie! Ucieka! Uciekają. Uciekaj. Nie, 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 kleszcze. Będzie tyle Nie, nie wszędzie kleszcze są.
No to słuchajcie, za chwilę coś będzie słychać.
Już słychać.
Bo trochę mniej widać, ale słychać będzie.
A będzie pan głośno?
Ja?
Będzie to głośno?
Trochę głośno. Myślę, że jak będziecie wszyscy cicho, to na pewno coś usłyszycie.
Czy ten ptak też ma być cicho?
Ptak, ucisz się proszę.
Pan Przemek naciśnie guzik, żeby...
A ten czerwony?
Nie, nie, tam ma specjalny guzik.
W środku.
Panie Przemku, start!
Słyszycie?
Gdzie motor pracuje i porusza się w tej chwili do góry, tak. Bardzo pomału, bo gwiazdy się poruszają bardzo pomału, ale się porusza do góry.
My tego ruchu nie widzimy, ale silnik pracuje i delikatny ruch jest. Jest.
Cała czasza się tak podnosi.
Zauważyłam. Ja też.
Zauważyłem?
Ja tak.
Brawo, brawo, masz dobre oczy.
Zauważyłam.
Panie Przemku, stop! I teraz na dół! No i teraz idzie, cała czasza idzie na dół.
No, widzę.
No, bo jak robimy obserwację, to się nie spieszymy, pomalutku sobie nastawimy to i tak. I jeszcze jest silnik, także ten silnik pracuje ten tutaj.
Proszę pana, a jak ma satelita wybuchnąć?
Ja umiem zrobić z tego z instrument.
Ale na serio, ja zauważyłam. No ja też. No ja też. Da się to zobaczyć.
Jeszcze drugi motor to porusza czaszą na boki.
Linijkę sprawdź. Szukamy
Stop, starczy, panie Przemku. I ten drugi motor i taka śruba jest, taka przekładnia specjalna, taka wielka, bo to waży 10 ton, a musi mieć siłę. Ten drugi motor tu niżej, to służy do poruszania czachy na boki.
Chodźcie. Chodźcie.
I to tyle, co chciałem. Teraz zapraszam do środka.
Chodźcie teraz do środka, idziemy.
Chodźcie do środka.
Tam będzie druga część zajęć.
Jej! Cześć, kamero. Cześć!
Kamera już stop.
Miniała.